Jestem koniec!
Chory jestem.
A ja nie jestem i to mnie wkurza, bo oni mnie wykorzystują.
Zrób mi kanapkę! Proszę.
Kochanie, usmażysz kotlecika?
Chcę bajkę!
Wiesz, gdzie są chusteczki do nosa?
I tak to wygląda przez cały dzień. Nie wytrzymam tego dłużej, dzwonię po sąsiadkę Krysię.
Krystyna?
Tylko nie płycia!
A ja z Kubusiem zrobię mamie przeprosinowe naleśniki.
Hej kochani, w naszym domu afera, Kubuś i Piotrek się rozchorowali. Nie mogę z nimi wytrzymać. Do pomocy wezwałam sąsiadkę. Chłopaki oszaleli, a pan Zdzisław miał własny plan.
Mama obrażona, sąsiedzi obrażeni, muszę to jakoś naprawić.
Zapraszam na odcineczek. Krysiu, mam problem. Chłopaki są chorzy. Pomożesz? <gasps> Super! Chłopaki, zaraz tu będzie.
Tylko nie ona!
Tatuś, uciekamy!
Masz rację, uciekamy!
Ej, budujemy bazę!
Bo idzie Krysia. Kubusiu, ale tu jest bałagan.
Lubię sprzątać, ale wolę bazę.
Musimy zbudować super bazę, bo jak Krystyna przyjdzie, zrobi nam zastrzyki.
Mocne zastrzyki! Szybko!
Nie wiem, skąd zdobyć materiał na bazę. Może użyjemy poduszek. Musimy wziąć wszystkie poduszki na górę. Co ty na to?
Do kolei poduszki!
Jedną mam.
Do kolei! Teraz idź na górę!
Jeszcze daj jedną! Dawaj! Pierwszy transport już za nami.
A teraz tutaj poduszki do naszej bazy!
O, nie jest łatwo! To będzie wielka baza!
O, o!
A masz doświadczenie w budowaniu baz?
Tak, tutaj mam poduszki ważne.
Musimy szybko zbudować bazę, albo dostaniemy zastrzyki. Kuba! Chcesz zastrzyki? To chowaj się! Trzeba stworzyć amunicję na Krysie. Nie możemy się poddać. Czy ta baza nas uchroni? Krystyna wchodzi, a my. Za chwilę będziemy robić kulki aluminiowe. To nas uchroni przed Krystyną i jej zastrzykami.
Tak wygląda duża. Mamy się tym broń.
Jestem taka zadowolona. Ania mnie wezwała, żeby robić zastrzyki. Idę jej pomóc. Jestem, Ania! Jestem! No wreszcie! Przygotowałam się! Zrobię chłopakom po zastrzyku i będą tacy grzeczniutcy! Znaczy zdrowi. No zdrowi też! Powiem ci, że ja uwielbiam robić te zastrzyki. Biorę tą strzykawkę i tak, ja masz, a masz, a masz! Uwielbiam! Spokojnie, Kubuś jest malutki, a Piotrek? A Piotrek to tak, i tak, i tak! Ale fajnie będzie! Idę na górę, ale bądź delikatna! Biedni chłopcy!
Kuba, słyszysz Krystynę?
Dzień dobry!
O, o, o! A!
Co to ma być?
O, baza nam się rozwaliła!
Co to ma być?
Uciekaj, Krystyna!
Zastrzyk chcę!
Uciekaj, nie chcemy zastrzyka!
Nie rzucać mnie!
My nie chcemy zastrzyków!
Nie będę się wami opiekowała! Do widzenia! Uciekam!
Kola!
Brawo, jeszcze pyteczka. Kubuś, wykurzyliśmy Krystynkę.
Oni są okropni! Niewychowani! Ale co się stało? Co? Zostałam zaatakowana! Nie mogłam zrobić ani jednego zastrzyku! Ani jednego! Może to i dobrze? Jestem dyplomowaną pielęgniarką po kursie internetowym! Ja chyba bym nie chciała takiej pielęgniarki. Jak myślicie? Który to? Kubuś! Ania! Zostałam zaatakowana! Zostałam zaatakowana! Ale Krysiu, nie gniewaj się! Pożałujecie tego! Pożałujecie tego! Jeszcze tu wrócę z moją strzykawką! To nie moja wina!
A co tam się dzieje u Kubusia w pokoju? Doszły mnie słuchy, że sąsiedzi są chorzy. Może trzeba wezwać oddział specjalny. Jako przedstawiciel Straży Obywatelskiej muszę się tym zająć. Muszę zdezynfekować ten dom, zanim choróbsko rozniesie się po całym mieście. Kochanie, przecież wiesz, że my z Kubusiem bardzo boimy się igieł.
Ale chyba nie musiałeś obrzucać naszej sąsiadki kulkami!
To Kubuś rozrabiał, a nie ja.
Co? Nie wierzę ci!
Ja siedziałem sobie grzecznie w kącie i czytałem, a to Kubuś rozrabiał.
To nie ja!
Kubuś mówi, że było inaczej.
To tatuś był niegrzeczny.
Co?
Bliska, napiszcie w komentarzu, że to nie ja, tylko Kubuś, bo inaczej dostanę karę. A poza tym jestem taki chory, gardło mnie boli, brzuszek i paluszek. Nikt mnie nie słyszał? Nikt mnie nie słyszał? Coś słyszałem, jakby ktoś się kręcił koło domu. Muszę to sprawdzić.
Zwariuję z tymi chłopakami! Oszaleję!
Co on robi w moim domu? Mam cię, rabusiu! Rabusiu? Wypraszam sobie, ja jestem obrońcą naszego miasta! Co? Muszę oczyścić wasz dom, żebyście nie roznosili tych choróbsk. Nie potrzebujemy pana oczyszczenia. Proszę sobie iść! O nie! No to zdezynfekuję pana. Tak? To będzie miał pan gluty. Nie, nie, a fuj, będę chory! Natychmiast przestań! Rozkazuję ci! Rozkazuję ci! Rozkazuję ci! Rozkazuję ci! Rozkazuję ci! Ze mną się nie zadziera!
Chyba muszę sobie poleżeć. Aniu, zrób mi herbatkę i podaj kocyk. To chorowanie jest takie męczące.
Kubuś, wkurzyliście dzisiaj mamę, przegoniliście sąsiadów, trzeba jej to dzisiaj jakoś wynagrodzić.
Jeść tylko maliny. Zrobić naleśniki malinami i surowcami i jeszcze apia i z jabłkami i bananami.
To lepiej szybko zacznijmy, nim on zje wszystkie owoce.
O!
Kuba!
Tutaj!
Halo, halo, halo! Usłyszałam, że macie robić dla mnie naleśniki, a zjadacie wszystko co dobre. Trzeba usmażyć stertę jeszcze dla Krysi i dla Zdzisia. Czy ty sobie wyobrażasz, że oni się do nas nie odzywają?
Dobra, zaczynajmy szybko, bo składników coraz bardziej ubywa.
A wy, jak macie bobasy w domu, to są raczej grzeczne, czy raczej niegrzeczne?
Trzeba je ukryć na chwilę do lodówki, bo zaraz Kuba wszystkie zje.
Pomogę, bo to dla mnie.
Kubuś, pomożesz mi robić naleśniki? Pał! Włączamy Thermomixa i zaczynamy!
Ej!
Zapomniałam, że nie chcę jeść. O, lubię jabłki.
A kto obrzucił sąsiadkę Krysię kulkami?
Zrobiliśmy bazę, bo chciała nam zrobić zastrzyki.
A.
Ja się sam napiłem na stolik.
Chodź, będziesz dolewał mleka.
Ja się sam napiłem na stolik.
Już dolewam mleka, chodź. I dodajemy kolejne składniki. Teraz mleko. Może nie! A nie, dobrze, jednak nie dodaję.
O, mogę zobaczyć?
Patrz, o tu powiedz, kiedy będzie 6.
Jesteś sześć, jesteś sześć, jesteś sześć, jesteś sześć, jesteś sześć.
A ty wiesz, Kuba, jak wygląda 6 w ogóle?
Nie. Dwa łódki jakniki.
Przepraszam, przepraszam, ja tylko pytam, moje naleśniczki czekają. Jak tam wam idzie?
Mama mało mało do dwaników.
No to jestem nadal obrażona.
Dwa, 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 dwa.
Pokażę ci trik. Patrz. Rozbiję jedną ręką, mówię ci, czekaj. Ale udało się!
Już.
To chyba nie tak trochę powinno wyglądać. Nie, nie, już kolejne nie, już kolejne nie, już tyle wystarczy.
Miało być. Tutaj myszka jest. I jest połykana.
Kuba! Nie, ale to jest przecież dla mamy to jest!
<laughs> Ja tylko tak noszę, żeby bo te słodniki są teraz.
Gotowanie z bratem jest strasznie trudne. Zaraz mama będzie miała naleśniki z dżemem.
Mogę?
Kto zjada moje truskawki?
Nie mam pojęcia.
Ja i ty.
Parówki! I jak ja mam wybaczyć takiej rodzinie? A co będzie dla Zdzisia? A co będzie dla Krysi na przeprosiny? No dobra, Krysi Zdzisiowi zaniesiemy z dżemem. Tylko ogryzka sobie. Dobre.
Jeden mały plizek, którego nie widać. Kawałek, duży kawałek.
Teraz to trzeba wachlo... O, chyba trochę ze środkiem.
Ja wiem.
Czy będziesz robił bazy?
A Marta już zjadła dwa.
Tatuś powiedział, że to ty zrobiłeś bazę. Razem?
A wiesz, że tatuś na górę znosił do naszej bazy turki, a ja mu dałem.
<gasps> Czyli to wszystko tata?
Tak.
To nie ja.
<laughs> A co tak nosił lodówki na plecach?
To nie... No dobra, to ja, ale ty mi kazałeś.
No to teraz ważne, jaka kara dla taty?
Spójrzcie ręką tak, taki mały pięt.
<laughs> Może to nie dla widzów.
Bolówki. Później dodam je, to będą bolówki.
Czyżby naleśnik dla mnie?
Tak.
Mniami, mniami.
A teraz bolówki. Pip.
A może lepiej ładniej złożyć będzie najpierw na trójkącik.
To poczekaj, to złożymy.
Nie, a jest...
I Kubuś ozdobi teraz. Proszę ozdobić, Kubuś.
Patrz.
Ozdobię ja bolówkami.
I teraz ozdób, no.
Pip, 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 pip.
I jeszcze truskawkę daj na środek.
Pip, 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 pip. Pip, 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 pip.
I truskawkę daj jeszcze na środek.
Jeszcze leci już!
Grunt, że nie nadgryziona. Chwalmy to, chwalmy.
Wiesz, jakie będzie pyszne?
No dobrze, mogę już nie być obrażona. Dziękuję bardzo moim dzieciom grzecznym. I teraz proszę jeszcze stertę taką dla Zdzisia i taką dla Krysi, bo są obrażeni.
Okej. Musimy żyć w zgodzie. Z kankadami.
A teraz jest najlepszy moment na zostawienie łapki w górę. Docencie naszą pracę. Mile widziane komentarze i do zobaczenia za tydzień.